Nie macie między sobą kontaktu. Straciliście. I każdy siedzi i milczy. Zobaczymy, jak on czuje się i jak czuje się ty. Możliwe tak, na początku ciebie, żeby ty zobaczyła, że ten rozkład jest twój. Jak ty czujesz się przy tym, kiedy ty nie masz z nim kontaktu. I później zobaczymy, jak on czuje się, mężczyzna. I co będzie dalej? Czy wróci coś, czy nie wróci? Dobra. Jak ty czujesz się teraz, kiedy nie masz z nim kontaktu? Pomyśl o sobie. Ty wcale zniszczyła wszystko. Takie uczucie, że ty idziesz w nowe, ty mówisz, że nie. Ja tam stawię kropkę, nic ja nie będę czekała. Po co mi to wszystko? Po prostu. Ty jesteś w takich energiach, idziesz dalej, zaczynasz od zera, możliwe wcale chcesz zmienić swoje życie, a ty całkiem idziesz w nowy kierunek, wszystko. Boi się tego, możliwe trochę smutno tobie jest, że taka sytuacja wydarzyła się, ale ty rozumiesz, że no nie da się inaczej, znaczy tak musiało być. Ty rozumiesz, że trzeba iść, będzie wszystko dobrze, musisz rozwijać się, uczyć się powoli, wszystko stara się, powoli wytrzymujesz, jakby wiesz, że to no nie da się inaczej, musisz iść dalej. Chociaż sama po sobie taka trochę boi się, że czy te zmiany tak naprawdę będą na lepsze, ale u ciebie naprawdę zmieni się życie. U ciebie całkiem zmieniają się życie, powiem. Ty tak jakby swoje stare życie zostawiasz i idziesz w nowe i to tak jakby tak szybko ty możliwo chcesz, tak jakby zaczynasz od zera tylko i zaczynasz na nowo. Ty rozumiesz, że to nie będzie tak łatwo, że powoli, ale dojdziesz. Jest taki stres, strach przez to, że no tak zadziałało i ty musisz iść w to nowe, jakoś tak u ciebie. Dobra. Powiem tak, życie cię zmieniło, bo była sytuacja, gdzie naprawdę byłaś zraniona i powiem, że przeżywasz też. Nie wyszło tobie tak, że ty z jednej strony przez to, że zaczynasz nowe, przez to, że naprawdę byłaś zraniona. I przez to, ja powiem, u ciebie idzie tak, że ty no idziesz w te nowe. Ty całkowicie chcesz być szczęśliwa, ty nie chcesz męczyć się, ty rozumiesz, że Nie da się inaczej. Ty rozumiesz, że to, co było, ty musisz po prostu przejść i iść dalej. U ciebie całkiem zmienia się życie. I to nie chodzi o to, że tak wydarzyło się. U ciebie tak musiało być. Po prostu dlatego, że twoje ta życie, twoja ta misja, która była w twoim życiu wcześniejszym, ty musisz po prostu skończyć ją i iść dalej. No u ciebie tak idą, chcesz, ty tego nie chcesz, ty idziesz w tym wszystkim i z rozbitym sercem idziesz, męczącym. Możliwe, ty i nie pokazujesz nikomu, po prostu masz w środku ten ból i ty rozumiesz, że muszę stawić kropkę temu bólu i być szczęśliwą i ty po prostu też poszłaś tak jakby koniec związku miałaś, po prostu była jakaś sytuacja i ty postawiłaś kropkę związku i ty idziesz dalej, ty rozumiesz, że to nie będzie tak szybko, ale ty rozumiesz, że to lepszy wybór, jak jest teraz. Tak jakby ograniczenie jakieś masz, że ty musisz zrobić krok i ty tego kroku boisz się, bo tak jakby boisz się krok zrobić, że ty z jednej strony chcesz iść, ale w ten czas taki masz strach, ale ty idziesz, ty bardzo mądra jesteś, ty przez to, że przeszłaś to wszystko, przez rozbite to serce, ty raz, że nie przestała kochać, ty nie przestała być dobrą, ty nie przestała, ty po prostu jesteś w tej samej energii, gdzie i byłaś. Miła, dobra kobieta, która z jednej strony taka i domowa, z drugiej strony taka opiekuńcza, umie wspierać, ale ty nabrała się bardzo dużo mądrości przez to. Po prostu ta sytuacja spowodowała to, że jesteś mądra. No powiem tak, nie mogę powiedzieć, że tobie jest łatwo, ale ty wiesz, że jest szans na dobre życie i ty idziesz w to dobre życie, ciągnie cię to bardzo, ale idziesz też w finanse, ty rozumiesz, że no u ciebie tak idzie. Przez tą mądrość, ja powiem tak, przez tą informację, którą ty dostałeś, przez informację, którą ty masz, ty będziesz miała szans na finanse, powoli ty idziesz, bo ty idziesz w nowe i powiem, że tobie to zaciąga, że to naprawdę taka, puch, taka będzie finanse bardzo mocne. Na razie tak jakby ty coś czekasz. Dlaczego? No tak, ty po prostu kobieta, która idzie tak samo w ezoteryku, tak samo idziesz w rozwój duchowy, ty rozwijasz się, ty otwierasz swoje jakieś możliwości, które możliwe u ciebie wcześniej i nie było. Bardzo dobrą masz intuicję. Jak ty czujesz się teraz?
No, stara się niezależny być kobietą, otwierać się z jednej strony, nie zamykać się i być szczęśliwy. Z jednej strony jest tobie ciężko, ale z drugiej strony ty starasz się iść w swoje życie i rozumiesz, że wszystko zmieniło się, ty nie będziesz już taka, jaka byłaś i rozumiesz, że idziesz dalej. Dobra? No, kobieta u nas bardzo mądra tutaj, która otworzyła inny świat dla siebie i która idzie w tym kierunku i powiem, że u ciebie naprawdę jest szans i to naprawdę dany gdzieś z góry, że to nie prosto tak ty otrzymałaś, po prostu musiała to przejść, żeby to otrzymać. No ciekawe. Dobra, jak mężczyzna czuje się teraz po tym rozstaniu? Mężczyzna o tobie wspomina. Też męczy jego te wspomnienia, bo ty mu w głowie siedzisz. I on mówi, że no koniec, koniec. Sam po sobie mag umie kierować życiem, może manipulować, idealnie wie, czego chce od życia, sam kieruje życiem, działa zawsze, jak on coś chce, to on działa, on nie siedzi na miejscu. I mężczyzna też taki strasny, bardzo emocjonalny też, taki szybki, uparty, seksowny, możliwe też dziewczyny na niego zwracają bardzo uwagę. I też może mieć dobrą intuicję. On też zaraz tak sam w sobie siedzi. Nie chce wychodzić na kontakt. Też jak ty się czujesz? Jeszcze raz. Pracuję, pracuję. On wspomina o czymś, że on coś nie powiedział, prawdy jakiejś nie powiedział. Była jakaś sytuacja, gdzie po prostu on nie mówił tobie prawdy szczerej. Nowy wybór ma i powiem, on już zdecydował. Powiem, tej koniec, zdecydował jakiś koniec. Ciężko mu ten wybór był, bardzo ciężko. Aha. U niego też zmienia się życie. On też zmienia swoje życie. On zaraz przemyśla wszystko i on tak jakby też stare u niego odchodzi, a on idzie w nowe życie. U niego tak samo zmienia się życie. I tutaj kobieta tak jakby zła na tą sytuację, że tej koniec był. Jak ty czujesz się? Tutaj.
No, ciekawa sytuacja. Tutaj tak. Kto jak wie, jeżeli on ma żonę, to po prostu będzie koniec tej żony, że będzie takie rozstanie, albo po prostu on widzi, że między wami jest koniec i on z jednej strony chce iść w nowe, tak jakby, bo ty jesteś tak zła, obrażona. Tutaj, żeby konkretnie wiedzieć o sytuacji. Jak ty się czujesz? U niego tak samo zmienia się życie. Patrz, on też mądrości teraz nabiera się. U niego normalnie wszystkie karty takie same jak u ciebie. Takie uczucie, że jesteście normalnie tej samej osoby. Powiem tak, na odległość jesteś. On kończy swoje życie, to żona, tak jakby żona lub partnerka, która była u niego. I tutaj koniec tej partnerką. Normalnie on wchodzi w nowe. On bardzo mądry, też rozumie, że to nie te zmiany, ty jesteś na odległość i ty go bardzo przyciągasz. On tak jakby na razie on jeszcze nie wie, co będzie, jak będzie, co się będzie działo, ale on to już robi, tak jakby zamyka tę sytuację, albo wcześniej możliwe on nie ma partnerki, ale była sytuacja u niego wcześniejsza, że on rozstał się, możliwe to przeżywa jeszcze do tego czasu i dlatego i on teraz nie mógł do ciebie tak jakby być z tobą, dlatego że u niego jeszcze gdzieś to męczenie było. Też ta sytuacja możliwa. Temu tutaj wyciągajcie dla siebie i tutaj mężczyzna naprawdę rozumie, że to nieprawda, bardzo mądry mężczyzna, on też duchowno rozwija się i u niego też może być dobra intuicja i on tak jak ty zajmuje się ezoteryką, on czymś, możliwe nie ezoteryką, ale on też bardzo zna się gdzieś w takim kierunku. I on idzie do ciebie. No tak trochę boi się też, on nie wie do końca, czy to dobry pomysł. Boi się, że to nie może nie będzie. No on nikogo nie chce, on będzie działać. Jeszcze pomęczy się, jeszcze pomęczy się, to nie będzie tak szybko. Jeszcze pomęczy się, ale po prostu dajcie od zera. On zaczyna od zera życia i przyjdzie. On chce z tobą porozmawiać, napisze, przyjedzie, napisze, bo bardzo tęskni, nie da rady. On już po prostu zdecydował, już konkretnie, ale poczekaj jeszcze na niego, bo on jeszcze tak decyduje się. Dobra, no a co będzie dalej między wami, jeżeli już zgodzicie się na to, żeby być razem? No i nic nie będę. Ja powiem tak, to mężczyzna nie prosto tak przyszedł do życia twojego i ty do niego też. Tutaj naprawdę Wszechświat po prostu to wszystko robi, co u niego, co u ciebie się działo w życiu, to po prostu tak zrobione, dlatego żeby wy teraz byliście razem. Temu tutaj możliwe to, że były trzecie lica, twarze, nie? Trzeciej osoby, które możliwe nie mogliście wy być razem. Tutaj wszystko się zmieniło. U niego tak jakby poszło wszystko <laughs> i u ciebie poszło wszystko. Tak jakby przeszłość minęła i teraz wy wchodzicie w nowe. I no u niego jeszcze trzeba poczekać, bo muszę on jeszcze ten okres przejść i wyjść z tego stanu takiego chłodnego, energetycznie niższego. Ta. Ale tu, no tu będziecie razem.